Hejo, hejo, porozmawiajmy dzisiaj o nunchaku. Nie, nunchako. No to tak. Tutaj mamy takie zwykłe, z lekkiego drewna. Może bardziej zabawka niż prawdziwe nunchaku typowo jako broń. Ym, porobimy sobie kołowrotki. Kołowrotki można wykonywać standardowo, każdy by to potrafił, trzymając za jedną pałkę. No i sobie gibamy. Albo robimy ósemkę. Ósemeczka. Pyk. Trudniejsza forma to jest już łapanie pałki drugiej i potem pierwszej, drugiej i potem pierwszej. Czyli coś tego typu rodzaju. Elegancko. I teraz robimy ósemkę yy, na przemian. Czyli nie trzymamy tylko jedną pałkę, tylko po prostu łapiemy raz jedną, raz drugą. Czekaj. Idziemy sobie na spacer. W nunchaku wyróżniamy styl freestyle, czyli bardziej taki pokazowy, sportowy, lub nunchaku kobudo. Kobudo jest to, można powiedzieć, stary styl sztuki walki połączony z, z różną bronią, na przykład z tonfą, z nunchaku. Mamy tam sta, tradycyjne ruchy, postawy i u, uderzenia nunchakiem. Oczywiście sposób też obrony i tak dalej. Wyróżniamy też nunchaku kata, czyli kata. Jest to forma, można powiedzieć, zaawansowanych ruchów, zaawansowanych, za, zaawansowanej postawy, zaawansowanych ruchów pałką. No i czasem kata wykorzystywany jest też na pokazach, a i czasem w grupie. No kurde, no to byłoby na tyle, nie? Co by tu więcej opowiadać. Leci, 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 leci. No i doleciało. Hejo, hejo.